Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy taką wieprzowinę, taką rwaną do bułeczki, czy do chlebka. Na obiad też może być na przykład wołowina taka rwana, do tego zestaw surówek, bardzo fajna. Teraz na majówkę też bardzo fajna. Także o, pipkało, bo piekarnik mi się już nagrzał. I od czego zaczynamy? Tu jest około 1,40 kg łopatki. Ja już mięsko umyłam i osuszyłam ręcznikiem. Słuchajcie, to, że ona ma troszeczkę tłuszczyku, to nic nie szkodzi. No chyba, że ktoś nie lubi tłuszczyku, ale moim zdaniem to jest wszystko to, co powinno być. Łopatka właśnie taka powinna być. I co robimy? Słuchajcie, tu obok mam garnek, akurat taki, który będę mogła później sobie wsadzić od razu do piekarnika. Dobrze, gaz zapaliłam. Gdyby się ktoś pytał, jaki to garnek, bo będą na pewno pytania, to jest z takiej firmy, nie jest to sponsorowane. I dam tu troszeczkę, kilka kropel, słuchajcie, oleju, niedużo. Aby tylko, zaraz to posmaruję pędzelkiem. O, i będziemy tą wieprzowinkę podsmażać z jednej i z drugiej strony. Ja osuszyłam ją trochę ręcznikiem, żeby mi nie chlapało. I tak jak mówiłam, nastawiłam już sobie piekarnik na 150 stopni z termoobiegiem. Gdyby Wam zaczęło się przypalać mięsko albo coś, to zawsze można troszkę skręcić oczywiście. Tym bardziej, że każdy piekarnik grzeje inaczej. Także czekamy aż chwilkę, aż mi się rozgrzeje i będziemy przesmażać. Ona jest taka, tak jakby taka troszkę długa, ale to co? Olej nam się już rozgrzał i będziemy przesmażać naszą łopatkę wieprzową. Po jednej i po drugiej stronie do zarumienienia.
Słuchajcie, mamy mięsko obsmażone z jednej i z drugiej strony. I teraz ja to mięsko wyciągnę na talerz, słuchajcie. Już. O. O, z drugiej strony też. O, niech odłożę na chwilkę na bok. A tu na patelni, o, na tym tłuszczyku, co tutaj został, nic z tego nie wyrzucamy. Dam pokrojoną, mam dwie cebule. O. Także pokroimy dwie cebule. I mam dość dużo czosnku, ale to mówię, czosnek, jeżeli ktoś nie lubi, no to wiadomo, że przecież nie będzie dawał. O. Tak, ja dość grubo pokroję, dlatego że to będzie około 5 godzin w piekarniku, więc zrobi nam się z tego taki fajny, właśnie zagęszczany sosik, bo praktycznie cebula i czosnek nam się rozgotują po prostu. O. Mówię wam, będzie pyszne. Pyszne. My będziemy to mieli w bułeczce i zabierzemy sobie na majówkę, na działkę po prostu. Dam do bułeczki jeszcze jakieś tam warzywka oczywiście. O. Troszkę zeszklimy cebulkę. Ja jak będę piekła, słuchajcie, łopatkę, ona się praktycznie będzie dusić, nie piec w tym piekarniku, to będę za dwie, po prostu po 2 godzinach, 2,5 godzinach ja ją przewrócę na drugą stronę. Także 2 godziny będzie po jednej stronie i 2 godziny, 2,5 godziny po drugiej stronie. Oj, ale mnie ta cebula zaczęła jakaś ostra była, bo aż mi łzy zaczynają lecieć. No ale też jest ciepło w kuchni. I jak jest wiadomo, że jak jest ciepło, to cebula wtedy, aromaty z niej się unoszą szybciej i... Dobra.
Dodamy teraz czosnek. Ja nawet go nie kroję, bo mówię, bo po 5 godzinach on po prostu już będzie na tyle miękki, że... O. I teraz będę przyprawiać. Mam pikantną paprykę wędzoną. Bardzo fajny aromat doda. Raz, dwa, trzy. Ale my lubimy na pikantnie. Jeżeli ktoś nie lubi, to proszę dać słodką. Do tego dodam taką sól ziołową. O. Tak. Słuchajcie, mam troszkę też soli takiej, sól morska wędzona. Bardzo fajna, aromatyczna. Gdzie tego aromatu da nam naprawdę fajnie. To mięsko będzie, w ogóle sama sól już tak pięknie pachnie. Popieprzymy oczywiście. Tak. Ja dam jeszcze taki paprykę taką pikantną. Z łyżeczkę. Ale mówię, wszystkie pikantne rzeczy oczywiście ktoś, kto nie lubi, może pominąć, więc dajcie na przykład keczupu trochę łagodnego. Możecie dać zamiast tego pikantnego sosu, co ja daję. Tak, słuchajcie, żeby mi się nie spaliło. I teraz słuchajcie, co ja jeszcze dodam. Tu mam paprykę. Paprykę opiekaną w piekarniku, gdzie jest ściągnięta skórka. O, tu nawet widać jeszcze opiekane w piekarniku. Ściągnięta skórka i w zalewie takiej słodko-kwaśnej z czosnkiem. Link do tej papryki będziecie mieli pierwszy komentarz pod tym filmikiem. O. Tak, z tego będzie pyszny sosik. Tak. Taki aromatyczny, naprawdę. Ta wędzona papryka, wędzona sól, później wędzona papryka w proszku. Daje tak ładny zapach, że naprawdę. Dobra.
O. Pilnujmy, żeby nam się nie przypaliło, bo papryka będzie gorzka. Jeżeli ktoś lubi majranek, może dodać majranek. Naprawdę, co tam tylko lubicie. I ja teraz wodę z tej papryki wleję tutaj. Ona jest słodko-kwaśna. O, ale widzę, że będzie za mało, no bo 5 godzin będzie w piekarniku, więc dodam troszkę wody. O, żeby nam się mięsko nie przypaliło, a musi się jednak troszkę w wodzie dusić. No i dobrze. No, ten cały wywar nam się zagotował. Słuchajcie, i teraz damy tutaj naszą łopatkę. Tak. Gaz już zakręcam. Piekarnik mam już rozgrzany. Słuchajcie, zakrywam pokrywką i wstawiam, tak jak mówiłam, po 2 godzinach do Was zajrzę i odwrócimy mięso na drugą stronę. Słuchajcie, minęło 2,5 godziny i ja będę mięsko obracać na drugą stronę. I słuchajcie, ja zmniejszyłam piekarnik do temperatury, po jakiejś tam pół godzinie zmniejszyłam do temperatury 110 stopni, ponieważ uważałam, że mi się za szybko, za mocno po prostu to jakby tutaj gotowało. A nie chciałam aż tak, więc jest na 100, tak, na 110 stopni, ale zapach pycha. Papryczka, to się wszystko zmiksuje i będzie z tego fajny sosik. O. Także wsadzam jeszcze na 2,5 godziny. Także widzimy się, no u Was to będzie chwila. Minęły 2 godziny i wiecie co sprawdzałam i okazuje się, że już jest wszystko dobrze. Także wyciągamy. O.
Jeszcze się... O, patrzcie, jeszcze chyba widać, że się jeszcze gotuje. Ale tak właśnie powolutku. O, widzicie, jak powolutku się gotuje? O. Pachnie pięknie. Zaraz zobaczymy. Wyciągnę oczywiście. No i zobaczymy, czy... O, patrzcie. Także zaraz będę wyciągać i do Was wrócę i pokażę po prostu z bliska. Ten tutaj, o, widzicie, to troszkę odparowało mi i to można zblendować albo po prostu wyciągać o takie fajne warzywka sobie. Tu jest ta papryka, cebula i czosnek i po prostu sobie kłaść o na bułeczkę. Ale pachnie. Mówię Wam, jaki zapach. Także zaraz wracam do Was. No, słuchajcie, mięsko wyciągnęłam i chcę Wam pokazać teraz, jakie mięsko, dałam przybliżenie jak tylko mogłam, jakie mięsko jest mięciutkie. Patrzcie. Normalnie, o, wszystko odchodzi. Takie mięciutkie jest. O. Widzicie? Właśnie takie szarpane mięsko właśnie ma być. Tu jest troszkę tłuszczyku, ale o, patrzcie. Ale ja lubię taki tłuszczyk. O, wszystko fajnie. Także jak się Wam przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Zaraz Wam jeszcze zrobię bułeczkę, jak będę podawać i będą oczywiście zdjęcia. O. Także do zobaczenia. Pa, pa. A teraz będzie mała dogrywka, jak robię bułeczki z tym mięskiem szarpanym. O. Słuchajcie, będzie pyszne. Bułeczki nie smaruję, tylko tak jak wiecie, jest tutaj ten sosik cały taki. Więc na bułeczkę pójdzie oczywiście, o, patrzcie, czosnek, papryka, Cebulka. O, mój mąż tu już stoi.
Gdzie?
<laughs> Już stoi. Normalnie pyszne. Fajnie, bo to teraz ta bułeczka przysiąknie tym sosikiem. Słuchajcie. No i oczywiście damy na to troszkę sałaty. Mam tylko taką, chociaż lepsza by była inna, ale mam tylko lodową, bo po prostu nie było innej w sklepie, więc dam taką sałatę. Do tego, słuchajcie, czerwona cebulka. Zaraz obierzemy czerwoną cebulkę. O. I takie bułeczki będziemy sobie zabierać na działkę. O. Także cieniusieńko kroimy cebulkę czerwoną. O. Tak. Słuchajcie, na to czerwona cebulka. O. Na to może być kawałeczek ogórka zielonego. Dwa plasterki wystarczająco. O. I teraz damy to szarpane mięsko. Ale patrzcie, nawet trochę pokroję, bo nie ten. Będziemy wyciągać mięsko. O, patrzcie. Ale ekstra. Troszkę tłuszczyku też damy, prawda? Lubicie tłuszczyk? Bo ja też lubię. O, słuchajcie, na to szarpane mięsko. Tak. I tą bułeczkę, proszę popatrzeć, ja zamoczę trochę w tym sosiku. O. Tak, nie za dużo, żeby nie kapało nam. O. I proszę bardzo. Pyszna bułeczka z szarpanym mięskiem. Palce lizać. Do zobaczenia. <laughs> Róbcie, życzę Wam smacznego. Pa, pa.